Ponad sto pięćdziesiąt dwa miliardy dolarów, co oznacza niemal dziesięcioprocentowy wzrost w porównaniu z dwa tysiące osiemnastym, ma wynieść w tym roku wartość rynku gier wideo. W samych Stanach Zjednoczonych rynek gier wideo jest wart więcej niż filmowy Hollywood. Rynek gier jest jednym z najlepiej rozwijających się na świecie i nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższych latach miało się to zmienić. Graczy jest coraz więcej, a wyniki sprzedażowe różnych tytułów biją niesamowite rekordy finansowe. Wraz ze wzrostem zainteresowania idzie również wzrost wpływów, a do tego budżety na gry są coraz większe. W tym odcinku powiem wam, jakie astronomiczne sumy przeznaczane są na tworzenie gier, które z nich pochłonęły największe budżety oraz podpowiem, jak zaoszczędzić na swoim hobby i kupować gry taniej. Miejsce siódme w zestawieniu największych budżetów przeznaczonych na wypuszczenie gry zajął Shadow of the Tomb Raider. Wydanie kolejnej części kultowej gry w dwa tysiące osiemnastym roku kosztowało sto trzydzieści pięć milionów dolarów. Dla porównania budżet drugiej części filmu Tomb Raider z dwa tysiące osiemnastego roku, w którym w postać Lary Croft wciela się Alicia Vikander, wyniósł dziewięćdziesiąt cztery miliony dolarów, czyli o czterdzieści jeden milionów dolarów mniej niż w przypadku gry. Na miejscu szóstym znalazła się gra Final Fantasy siedem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jej budżet wynosił około stu czterdziestu pięciu milionów dolarów, z czego ponad sto milionów pochłonęły działania marketingowe. Final Fantasy siedem to kolejna odsłona jednej z najpopularniejszych serii japońskich gier R P G, zapoczątkowanej przez firmę Square. Gra zasłynęła jako jedna z najbardziej kultowych części cyklu, wiele przejętych z niej rozwiązań na stałe weszła do gatunku. Final Fantasy siedem była pierwszą grą w tej serii, która wykorzystywała grafikę trzy D, z renderowanymi na żywo postaciami oraz przygotowanymi wcześniej obrazami tła, co mogło wpłynąć na koszt realizacji. Miejsce piąte należy do wydanej w dwa tysiące czternastym roku gry Destiny. Kwota przeznaczona na jej produkcję i promocję to sto czterdzieści osiem milionów dolarów. Wokół budżetu Destiny, pierwszoosobowej sieciowej strzelanki studia Bungie, narosło wiele mitów. Przyczynił się do tego sam Bobby Kotick, prezes koncernu Activision, czyli wydawcy gry, który na Twitterze napisał, że Destiny kosztowała pięćset milionów dolarów, co okazało się oczywiście mocno zawyżone. Halo dwa z dwa tysiące czwartego roku z budżetem dwustu dwunastu milionów dolarów znalazło się na czwartym miejscu naszego zestawienia. Zdecydowaną większość poniesionych kosztów na wydanie gry pochłonęły wydatki na marketing. W Halo dwa gracz wciela się w rolę super żołnierza, Master Chiefa, a akcja ma miejsce podczas konfliktu w dwudziestym szóstym wieku pomiędzy United Nations Space Command a obcymi Covenantami. Podium z budżetem dwustu dwudziestu trzech milionów dolarów otwiera gra Star Wars The Old Republic z dwa tysiące jedenastego roku. Dla porównania budżet ostatniej części filmu Gwiezdne Wojny Ostatni Jedi, którego premiera miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku, Miał budżet na podobnym poziomie dwustu milionów dolarów. Gra jednak okazała się jedną z największych porażek komercyjnych amerykańskiego koncernu wydawniczego Electronic Arts. Star Wars The Old Republic miał raz na zawsze zdetronizować World of Warcraft, jednak nawet się do niego nie zbliżył. Miejsce drugie. Grand Theft Auto pięć, czyli G T A. Gra została wydana w dwa tysiące trzynastym roku, a jej budżet wyniósł dwieście osiemdziesiąt pięć milionów dolarów. Grę promował między innymi mural w Nowym Jorku przygotowany specjalnie z okazji jej wydania. G T A pięć to kolejna odsłona kultowej i wszystkim znanej serii gangsterskich gier akcji studia Rockstar North. Jej akcja toczy się w świecie wzorowanym na Kalifornii. G T A pozostaje najszybciej sprzedającym się produktem w historii z dziedziny rozrywka, który zarobił ponad miliard dolarów w przeciągu trzech dni od wydania. Miejsce pierwsze należy do Call of Duty Modern Warfare dwa. Budżet wydanej w dwa tysiące dziewiątym roku gry pochłonął dwieście dziewięćdziesiąt dwa miliony dolarów. Co ciekawe, w Call of Duty Modern Warfare dwa głosu jednej z postaci w trybie gry wieloosobowej i Special Ops użyczył nie kto inny jak fifty Cent. Motyw muzyczny wykonał zaś niemiecki kompozytor Hans Zimmer. Do tej pory gra została sprzedana w prawie dwudziestu trzech milionach egzemplarzy. Gry wideo to duże budżety, ale też i droga rozrywka. Ceny niektórych nowości dochodzą nawet do trzystu złotych. Jest jednak kilka sposobów, aby zaoszczędzić na swoim hobby i kupować gry taniej. Po pierwsze, nie kupuj gier w dniu premiery, gdyż po prostu gry po premierze tanieją. Czasem lepiej poczekać kilka tygodni, żeby cena gry spadła nawet o sto złotych. Po drugie, sprawdzaj ceny gier na marketplace'ach takich jak G dwa A czy eBay, które są pośrednikami między klientem a sprzedawcą. Na pochodzącej z Polski G dwa A swoje produkty wystawiają w przeważającej większości duzi sprzedawcy, którzy kupując kody do gry hurtem mogą zaoferować je po o wiele niższej cenie. Średnio jest to czterdzieści procent mniej, chociaż niektóre tytuły potrafią być tańsze nawet o dziewięćdziesiąt procent. Gdy kupujesz kody na platformach takich jak G dwa A czy eBay, sprawdzaj opinie na temat sprzedawców, którzy oferują produkt. Marketplace'y same nie odpowiadają za produkty, ale te najlepsze i tak gwarantują zwrot pieniędzy, gdyby przedmioty były niezgodne z opisem. Chcąc kupować gry taniej, warto korzystać z wyprzedaży i promocji, jak choćby Czarny Piątek pod koniec listopada. Można wtedy naprawdę zaoszczędzić kilkadziesiąt złotych na kupnie wybranej gry. Odwiedzaj także serwisy, w których można kupić paczki z grami. Za kilkanaście dolarów można nabyć cały zestaw gier. Napisz w komentarzu, jaka jest twoja ulubiona gra.